Cześć, witajcie. Dzisiejszy film będzie poświęcony wadom, zaletom Astry G. Także jak jesteś zainteresowany, to zapraszam do oglądania. Słuchajcie, na początek wymienię zalety Astry G. No to jest na pewno jakość wnętrza, jakość materiałów jest według mnie w Astrze G nieziemska. Nie spotkałem się w drugim samochodzie, żeby materiały były tak dobrej jakości. A jeździłem samochodami Astrą Jotką, Citroenem C4 z 2010, Laguną dwójką, wszystkimi Daciami od 2015 roku w górę, oprócz tego Suwika, czyli ten Suwik to jest Dacia Sandero bodajże. No i jeździłem jeszcze wszystkimi Fabiami od 2019 roku do 2022 roku. Także jakieś tam odniesienie mam. Także jakość materiałów jest zajebista. Też macie link, link będzie w opisie do konkretnego odniesienia do materiałów, gdzie pokazuję dokładnie jakość materiałów w Astrze G. Ja mam troszeczkę taką tutaj lepsiejszą wersję ze skórami w środku, ale jak macie materiałową tapicerkę, to też jest w zajebistej jakości. Jest tu wszystko wykonane naprawdę tak od serca porządnie. Nic tu nie skrzypi, nic nie trzeszczy. Przyciski nie są w ogóle powycierane, pomimo 24 lat i nieokreślonego bliżej przebiegu. Także tu jest zajebiście pod względem jakości wykonania materiałów. Jeżeli chcecie naprawdę samochód, który jest tani, a jakość jest rewelacyjna, no to Astra G polecam jak najbardziej. Druga kwestia z zalet tego samochodu, no to jest koszt eksploatacji. Części są naprawdę śmiesznie tanie, dostępne na już, ewentualnie na jutro, gdzieś tam jak zamówicie w hurtowni. Naprawy, każdy mechanik wam ten samochód ogarnie. Nie ma tutaj żadnego problemu, chociaż mi się zdarzyło, że parę mechaników no odmówiło mi naprawy, jak to się wyrazili, tak starego samochodu, więc no już okej. Dobra, kolejną zaletą jest zawieszenie. Słuchajcie, zawieszenie jest tu cudowne według mnie. Jest bardzo, znaczy no może nie bardzo, no jest sztywne. Jeżeli ktoś lubi takie bujające się zawieszenia, że będzie bujał się jak na pontonie, no to tutaj absolutnie czegoś takiego nie ma. Ja znowu nie lubię takich bujających zawieszeń. Jak jeździłem Dość sporo swego czasu jeździłem Skodą Fabią, różnymi Fabiami, tak jak mówiłem. No to tam było takie zawieszenie, jak kurde byś na pontonie płynął, albo też Fordem Mondeo jeździłem pierwszej generacji Fordem Mondeo MK1, ale to już jako pasażer. No to tam też było takie bujające zawieszenie. Mi to się po prostu nie podoba, ja tego nie kupuję. To nie dla mnie. W Astrze G zawieszenie jest sztywne, zwarte i nie buja, ale co najważniejsze, jak wjedziecie na jakąś niewypukłość na asfalcie, to te koło podbije się i już nie ma takiego bujania. Także te amortyzatory są mega dobre w Astrze G, bo koło podbije i te koło już nie podskakuje. No i samochód zwarcie sztywno jedzie. Kolejna zaleta to jest układ kierowniczy, który jest mega precyzyjny. Nie ma tu żadnego pływania samochodu. Milimetr i ruszycie kierownicą i samochód już skręca. Także to dla mnie kolejny plus, układ kierowniczy. To może być teraz, to powiem, plus i minus dla kogoś. Ten samochód bardzo mocno czuć drogę w tym samochodzie. To znaczy każdy najmniejszy kamyczek czujecie na kierownicy, każde uślizgnięcie kół czujecie na kierownicy, każde przeciążenie w zakręcie bardzo mocno tutaj czuć. Także samochód pod tym względem jest, powiedziałbym, bezpieczny, bo bardzo wcześnie daje wam odpowiedź, co się dzieje z tym samochodem. Także tutaj ciężko jest przegiąć, po prostu ciężko przegiąć pałę, bo samochód wcześniej was ostrzega, że już jedziecie za szybko. Kolejny plus to są hamulce. Samochód zatrzymuje się tak naprawdę w miejscu. Z takich ciekawostek General Motors po Astrze G nie montowało już większych tarcz hamulcowych do żadnej swojej Astry. Wiem, że tarcza hamulcowa to tylko element układu hamulcowego, ale hamulce są rewelacyjne, samochód się po prostu w miejscu zatrzymuje. Kolejny plus to są światła, które są bardzo dobre. Mamy tu H7 w światłach mijania i HB3 w światłach drogowych. Zajebiście to świeci, po prostu zajebiście oświetla drogę i nie trzeba żadnych LEDów, które znowu też oświetlają samoloty lecące na niebie. Tak, to taka zaleta. Kolejna zaleta według mnie, no to jest wygląd tego samochodu. Bardzo mi się podoba. Jest bardzo aerodynamiczny. Współczynnik oporu jest CX029, czyli no bardzo nisko. Przez to samochód też no jakichś dużych spalań nie uzyskuje. Dobra, tak, kolejne takie rzeczy, które powiedzmy są pomiędzy plusami a minusami tego samochodu, to tak jak już mówiłem, czucie tej drogi. No jak jedziemy, no może się to podobać, tak? Z jednej strony jest to fajne, ale z drugiej strony jak jedziemy trasę 700 km I jedziemy 10, 11, 12 godzin, bo jeszcze drogi są, jakieś objazdy pozamykane, no to może to troszeczkę męczyć. To, że ta droga tak do nas mówi, to, że wszystkie kamyczki czuć wyboje na tej kierownicy, na tyłku, bo jest tu dość sztywne zawieszenie, no to może to na długą metę troszeczkę męczyć. Jak jeździłem trasy Laguną dwójką z 2001 roku, też te po 700 km na strzał, no to tam, no to jak w odrzutowcu prywatnym się jedzie, nie? Tam to w ogóle nic drogi nie czuć. Ale to już jest zupełnie inny samochód. Jakby mimo iż to jest rok różnicy pomiędzy moją Astrą a Laguną, którą jechałem, no to to jest technologicznie to jest dekada różnicy pomiędzy tymi samochodami. No tak, także no to może się nie każdemu podobać to, że ten samochód jest taki no bezpośredni, bym powiedział, i surowy czasami, a nawet prymitywny pod niektórymi względami. Musicie też, jak będziecie sobie kupowali taką Astrę G, jak chcecie, no to zdać sobie z tego sprawę, że no to jest bardzo surowy, bardzo surowy samochód. Bardzo dobrze wykonany, bardzo dobrze się prowadzi w zakrętach, bardzo pewnie się prowadzi, bardzo dobre ma hamulce. No ale no nie ma tutaj jakiegoś takiego super dużego komfortu w tym samochodzie. No jest dość prymitywny, bym powiedział, ten samochód i wielu osobom będzie to po prostu przeszkadzało do tego stopnia, że nie będzie tym samochodem chciało jeździć. Druga kwestia, no ja mam skrzynię GM F23. No ta skrzynia jest znana z tego, że no ciężko te biegi chodzą w tej skrzyni. No bardzo ciężko nawet bym powiedział czasami jedynka i wsteczny. Bo no to ja olej wymieniłem w skrzyni, tam wodziki były nasmarowane, bo to jest wodziki, no linki, bo to jest na linkach skrzynia. Nie ma tam tego pręta metalowego, którym zmieniacie biegi. No i wiele to nie dało, coś tam był mechanizm spawany, no pomogło, ale no dalej to nie jest to, jak powinna ta skrzynia chodzić, zwłaszcza jak jest zimny olej w skrzyni biegów. No dobra, z takich kolejnych minusów tego samochodu, no to tak jak mówiłem już, no ogólnie, że no to jest dość prosta konstrukcja, żeby nie powiedzieć prymitywna, niektórym to może przeszkadzać, ale nie musi. Z kolejnych takich rzeczy to... Czekajcie, bo tu ludzie chodzą, ciężko mi się skupić. Z kolejnych takich rzeczy to to, że w tym samochodzie no, są takie strict lata 90. Ten samochód aż ocieka latami 90. <laughs> Nie każdemu też to się będzie podobało. Oczywiście można sobie tutaj dołożyć radio 2 DIN z nawigacją, z wyświetlaczem dotykowym. No ale seryjnie tego nie będzie. No były tu nawigacje pod koniec montowane, ale to nie to samo. Z minusów Ciężko tak naprawdę oczekiwać, szukać jakichś minusów w samochodzie, który ma 20 parę lat i kosztuje kilka tysięcy, jest w 100% sprawny. Samochód, mimo iż powiedziałem, na dłuższych trasach może być troszeczkę męczący, no to też nie tak do końca, bo samochodem robiłem trasy po 700 km i to kilkadziesiąt razy taką trasę na strzał bez przerw. I nie było źle, no jest w tym samochodzie, ja mam tutaj diesla 2.0 DI, nie wiem jak w przypadku innych silników, no ale tutaj bardzo słychać ten silnik w kabinie. Niektórzy mogą to lubić, niektórzy nie. Ja znowu jak jadę samochodem, w którym jest bardzo cicho i staję na światłach i nie słyszę samochodu, to już tak minimalna panika i patrzę na obrotomierz, czy silnik zgasł. Też lubię słyszeć po prostu silnik, ale mówię, jak jedziemy bardzo długo, może to troszeczkę męczyć. Samochód jest bardzo uniwersalny, poradzi sobie na mieście, w ciężkim ruchu miejskim, też na trasie sobie poradzi, na autostradzie sobie poradzi. Także pod wieloma względami mógłby stanowić konkurencję dla współcześnie produkowanych samochodów tego segmentu i niewątpliwie tą konkurencję stanowi, jeżeli chodzi o jakość wykonania, jakość materiałów, to tu jest niesamowicie dobrze. Także czy mogę Astrę polecić? No nie wiem, zależy jak dla kogo. Jak ktoś chce to jeździć taką Astrą, spróbować jak najbardziej. Samochód bardzo porządny, super wykonany. No ale mówię, to już jest samochód minionej epoki, lat 90. i trzeba też mieć tego świadomość.